Powiemy dzisiaj przede wszystkim o tym, w jakim, w jakich sytuacjach możemy wystąpić o nadpłatę, tak aby nie umknął nam termin na jej odzyskanie. W każdym z podatków jest on inny, choć przepis determinujący ten termin jest wspólny i wynika on z ordynacji podatkowej. Jest to pięć lat od końca roku, w którym upłynął termin płatności danego podatku. A w każdym z podatków ten termin upływa w innym momencie. W podat-, w podatkach rocznych, takich jak podatki dochodowe, składamy deklarację dopiero po zakończeniu roku podatkowego w roku kolejnym, w zależności od tego, w jakim podatku, ale zawsze jest to w kolejnym roku podatkowym. Co to oznacza? Za dwa tysiące dziewiętnasty rok rozliczamy się w roku dwa tysiące dwudziestym. Wówczas składamy deklarację i mamy obowiązek dopłaty podatku, ponad to ewentualnie co wynika z naszych zaliczek, ale termin płatności następuje właśnie w dwa tysiące dwudziestym roku. I od tego dopiero momentu liczymy pięć lat od końca tego dwa tysiące dwudziestego roku. Efekt jest taki, że jeszcze w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym możemy odzyskać nadpłaty w podatkach dochodowych z dwa tysiące dziewiętnastego roku.